Dzień dobry, witam Państwa na porannym wideokomentarzu. Przejdziemy do danych makroekonomicznych. O dziesiątej trzydzieści z Wielkiej Brytanii poznamy inflację konsumencką za styczeń, potem z Niemiec o jedenastej indeks Instytutu Z E W, o czternastej z Polski przeciętne zatrudnienie i wynagrodzenie, następnie czternasta trzydzieści ze Stanów indeks New York Empire State. Co jeszcze tutaj ciekawego będzie? No właściwie jeszcze będziemy mieli o dwudziestej drugiej napływ kapitału do Stanów Zjednoczonych za grudzień. Teraz przejdziemy do głównych instrumentów, z tym, że przypomnę, że, jutro, że wczoraj w Stanach Zjednoczonych w poniedziałek nie mieliśmy notowań na rynku kasowym z tego względu, że mieliśmy święto. Oczywiście w handlu elektronicznym <clears throat> notowane były kontrakty na indeksy giełdowe. Wszystkie towary e, typu rolnego były nienotowane. I teraz tak, e, doszło do wczoraj do wzrostów, głównie za sprawą sporego odbicia na DAX-ie. Silny opór mamy na poziomie tysiąc dziewięćset. Wydaje mi się, że ta silna fala wzrostowa już jest bliska zakończeniu. Więc potem powinniśmy zobaczyć cofnięcie. I najprawdopodobniej cofnięcie może być korekcyjne. W efekcie potem może być jeszcze jedna fala wzrostowa. Możemy dotrzeć do ostatnich szczytów tysiąc dziewięćset trzydzieści do tysiąc dziewięćset czterdzieści. Potem <clears throat> oczekuję na przesilenie. Wtedy patrząc na to, co będziemy mieli z tego dołka ostatniego, mielibyśmy falę A, falę B, falę C, rozbicie szczytu fali A i potem rozbicie <clears throat> dołka fali B powinno wygenerować sygnał do spadków. Z kolei przebicie w dłuższej perspektywie styczniowego i lutego do, dołka powinno doprowadzić do otwarcia drogi w rejon gdzieś około tysiąc siedemset do tysiąc siedemset dwadzieścia. I dopiero potem czekałaby nas większa, wielotygodniowa fala korekcyjnego odbicia. Na DAXie sytuacja jest e, troszkę inna. On, DAX znacznie już pogłębił styczniowy dołek. To odbicie jest też dosyć spore. Wydaje się, że w perspektywie krótkoterminowej można byłoby spodziewać się na nieudaną próbę przebicia tutaj tego poziomu, w związku z tym czeka nas cofnięcie. <clears throat> Potem prawdopodobnie jeszcze jedna fala wzrostowa. No i ostatecznie jeśli dziewięć tysięcy trzysta nie zostanie przebite, albo jeśli po prostu tutaj z tego dołka pojawi się tylko wzrostowa trójka A B C, to potem można oczekiwać na spadki. Przechodzimy do polskiego rynku, <clears throat> który jest bardzo mocny. Od, widzimy, że styczniowy <clears throat> dołek Nie był testowany. Skończyło się tylko na zejściu w rejon tysiąc siedemset trzydzieści. Myślę, że po pierwsze w krótkim terminie nie uda się pokonać tutaj na trwałe tego ważnego oporu. Potem dojdzie do przesilenia, <clears throat> gdyby doszło do przełamania poziomu tysiąc siedemset trzydzieści. Wtedy otwiera się droga na styczniowy dołek. No i teraz możemy przejść do sytuacji na rynku, na euro-dolarze. Z tego styczniowego dołka doszło do silnych wzrostów. W czwartek mieliśmy poziom jeden trzynaście siedemdziesiąt pięć, potem doszło do realizacji zysków. Wczoraj mieliśmy niewielkie przekroczenie wsparcia w postaci trzydziestu ośmiu procent zniesienia całej tej fali wzrostowej. Przypomnę, tu była fala pierwsza, druga, trzecia, czwarta, tu piąta. Zaś patrząc na falę wyższego rzędu, z tego tutaj z kolei dołka, wcześniej mieliśmy tutaj korekcyjną trójkę, tu mieliśmy falę pierwszą, tutaj falę drugą, tutaj falę trzecią. Tą obecną wielosesyjną korektę można byłoby zaklasyfikować jako falę czwartą. Potem jeszcze czekałaby nas fala piąta z nowym szczytem, target między jeden czternaście a jeden czternaście pięćdziesiąt, bliżej jeden czternaście pięćdziesiąt. Wydaje mi się, że w krótkim terminie ta pierwsza fala spadków, fala A jest zakończona. Teraz, czy blisko zakończeniu. Dzisiaj czekałaby nas korekta w postaci fali B, dziś powiedzmy jutro. Potem kolejna fala spadkowa, fala C, która może zejść do pięćdziesięciu procent zniesienia całego ruchu <clears throat> wzrostowego i w dalszej perspektywie powinniśmy zobaczyć kolejną falę wzrostów. Przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Tu z kolei <clears throat> sytuacja odwrotna. Też z tego dołka powinniśmy zobaczyć jakąś strukturę fala A, fala B, fala C. Potem, gdy euro-dolar będzie szedł na jeden czternaście, jeden czternaście pięćdziesiąt, to możemy wrócić na trzy osiemdziesiąt sześć. Potem w dłuższej perspektywie kolejny ruch w górę. I w wielotygodniowej perspektywie można byłoby jeszcze oczekiwać na jedną falę spadkową. I <clears throat> przechodzimy do sytuacji na eurozłotówce. Tu z kolei widzimy, że w perspektywie najbliższych sesji, wtedy kiedy euro-dolar będzie schodzić w dół, można spodziewać się tego, że będziemy mieli jeszcze testowanie wsparcia bardzo ważnego, krytycznego na cztery trzydzieści sześć. Jeżeli tego wsparcia się nie uda przebić, albo no, jeśli po prostu zostanie obronione, potem czeka nas ruch w górę. Przełamanie oporu na cztery czterdzieści cztery powinno skutkować tym, że otwiera się droga na ostatni lokalny szczyt, potem przesilenie i jakaś dłuższa fala e, spadków. Dobrze, w takim razie przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie cen e, złota. <clears throat> Na wykresie cen złota przykra niespodzianka dla y, superoptymistów. Y, mówiłem o tym, że z tego dołka z połowy stycznia pojawiła się fala pięciofalowa struktura, fala pierwsza, druga, tutaj trzecia, krótka, czwarta i potem fala piąta. Że próba przebicia oporu na poziomie tysiąc dwieście dwadzieścia pięć się nie uda, mówię o trwałym przebiciu. Tutaj żeśmy mieli tylko niewielkie przekroczenie. Mieliśmy wczoraj e, silne spadki. Dotarliśmy już pobliżej trzydziestu ośmiu procent zniesienia całego ruchu wzrostowego z tego dołka do tego szczytu. W krótkim terminie możliwe jest odbicie, potem jeszcze jedna fala spadkowa. Wsparcie mamy w rejonie około tysiąc sto siedemdziesiąt i po pojawieniu się takiej dużej spadkowej trójki, <clears throat> czyli podobnie trochę jak na eurodolarze, fala A, fala B, fala C, możliwa byłaby później kolejna fala wzrostowa, przynajmniej powrót na ostatni lokalny szczyt. No i ropa na koniec. <clears throat> Na wykresie cen ropy, zgodnie z piątkowymi prognozami, doszło do ataku na poziom dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt. Opór ten został przebity. Mamy tutaj falę pierwszą, drugą, tu trzecią, tu czwartą i tutaj piąta jeszcze niezakończona. Ta pięciofalowa struktura może <clears throat> tworzyć falę A, potem cofnięcie fala B i potem fala C. Ta trójfalowa struktura tworzyłaby falę wyższego rzędu oznaczoną jako na niebiesko tutaj fala C. I w efekcie mielibyśmy także ze styczniowego dołka mieliśmy, mielibyśmy falę A, potem falę B z tą pułapką poniżej styczniowego dołka, potem fala C, potem czeka nas kolejny ruch w dół. Możliwe, że korekta uległa zakończeniu, ale możliwe też przyjęła postać tylko takiej wzrostowej, takiej dużej korekcyjnej trójki, albo druga możliwość jest taka, że tworzy nam się tutaj taki duży trójkąt. Tutaj byłoby C, potem byłoby D, potem jeszcze byłoby E <clears throat> i dopiero potem w dłuższej perspektywie weszlibyśmy w kolejną falę spadków. Ten duży trójkąt byłby wielotygodniową falą czwartą, potem czeka nas fala piąta z dołkiem, można go szacować na poziomie dwudziestu dolarów i wtedy można liczyć na to, że zakończy się kilkuletni trend spadkowy na wykresie cen ropy. Powiem tak, że jeżeli czyta się czasami jakieś komentarze niektórych analityków, tutaj ostatnio był komentarz na Globtrexie, że ropę czekają wzrosty do poziomu pięćdziesięciu dolarów, no to ma się takie wrażenie, że ktoś jakby patrzył przez palce na wykres, gdyż nie widzi tego, co się dzieje na wykresie w, w długim terminie. Popatrzmy sobie w długim terminie. Mamy sytuację taką, że z tego szczytu z czerwca zeszłego roku ewidentnie widać, że mamy falę pierwszą, falę drugą, falę trzecią do styczniowego dołka. Nie może się skończyć ten ruch spadkowy tak silny tylko trójką. To odbicie korekcyjne, to odbicie powinno być korekcyjne, fala czwarta, potem jeszcze fala piąta i dopiero wtedy możemy mówić o tym, że zakończy się trend spadkowy z tego szczytu. Tu byśmy mieli dużą falę pierwszą, dużą falę drugą, dużą falę trzecią, dużą falę czwartą i potem dużą falę piątą. I potem czeka nas co najmniej kilkanaście miesięcy wzrostów na wykresie cen ropy. Dobrze, w takim razie to wszystko i zapraszam Państwa jak zwykle we wtorek na godzinę osiemnastą na omówienie sytuacji na najważniejszych i najciekawszych instrumentach i w jaki sposób wykorzystać to do tradingu. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.